Książka Moniki Tomkiewicz poświęcona zbrodni ponarskiej jest pierwszą publikacją naukową na ten temat. Zawiera potwierdzone w dokumentach czterysta sześć nazwisk obywateli polskich straconych w Ponarach.
Szczególnie ważne i istotne to są zarówno ocenienie pod względem odpowiedzialności karnej sprawców, czego do tej pory nie zrobił żaden naukowiec, jak również właśnie ustalenie wszystkich motywów tej zbrodni.
Druga zaprezentowana książka to Od Naroczy do Niemna. Relacje partyzantów Kmicica, Łupaszki, Ronina Armii Krajowej na Wileńszczyźnie Leszka Bednarczyka. Powstała ona we współpracy Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej i Instytutu Pamięci Narodowej.
Ta wiedza jest bardzo potrzebna, żeby nowe pokolenia mogły wrócić do korzeni jakby ideowych.
Towarzystwo Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej to dwadzieścia oddziałów w całej Polsce, które integrują wilniuków, a także szerzą wiedzę o historii Wilna i Wileńszczyzny.
My Wilniusy skupiamy oczywiście wszystkich tych, którzy mają korzenie wileńskie, mają sentyment wileński, nie muszą czasami pochodzić, ale kochają Wileńszczyznę i my staramy się im pomagać.
Prezentacja książek wydanych staraniem towarzystwa jest dedykowana przypadającej w tym roku osiemdziesiątej rocznicy powstania pierwszego partyzanckiego oddziału Armii Krajowej na Wileńszczyźnie i osiemdziesiątej pierwszej rocznicy stracenia w Ponarach ponad stu członków Związku Wolnych Polaków. Witalis Masenas, Info Wilno.